Cześć, witajcie w dwudziestym szóstym odcinku Chłopa do Szlachcica. Dzisiaj ze mną znów tylko Oskar.
No cześć.
Nagrywam na zapas odcinek. Dzisiaj w planach jest fajne rzeczy. W poprzednim odcinku było tutaj pole skończone, a dawno nie miałem wapnowania na kanale. Więc stwierdziłem, że to jest dobra okazja, żeby powapnować. I dawno nie jeździłem tym Fendtem małym moim, znaczy moim. Bardziej pamiątkę z Feldbrunn.
No.
A Oskar będzie katował John Deere'a, czyli nic nie, niezwykłego. Będzie katowany czymś wielkim, mocnym, mocarnym.
Czymś mocnym, co potrzebuję dwieście kusa.
No. To nie będzie jakiś fest długi odcinek, ale będzie. Trzeba zrobić to, co najważniejsze. Mm, czyli, o Jezus Maria. Ty, da się gdzieś kupić wapno? A dobra, wiesz co, ja nam dodam wapno, najwyżej się potem y, odda hajs, no nie? Bo mi się nie chce jechać teraz. To, chcesz ponagrywać?
Nie, robię tego.
To zrób zdjęcie.
Zrobię na ten. Tak robię.
Ty, w... ty, ty w sumie możesz jechać o tamtym... O, jak widzicie stoisz, potwór. Ty przecież możesz od tamtej strony zacząć jechać.
Co? A tu też musisz tu też musisz tu zwapnować ten pasek.
No. Aha, no faktycznie.
Tu jest pasek.
Bo czym się opłaca? To się weź!
Opłaca, bo tak. Patrz, bo jak...
No dobra, ale to, to nie czekaj na mnie, tylko wiedź już się.
Pa.
Aha, bo to jest poprzeczniak.
No.
Dobra, to już tam jadę. To...
Co? Coś ze mną robić? I tu też sobie poprzeczniak musisz zrobić. Tu masz poprzeczniak, taki ten kwadrat, taki kwadracik.
Wapno białe, kurde, nie wiadomo co.
Tylko, tylko nie wciągaj.
Dzięki.
<laughs> Bo, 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 w szpit, niedal, bo była taka akcja niedaleko mnie, że facet se wciągnął wapno.
Nie zmieniaj się. Mój Jezu. To nieźle tam ktoś się bawi.
A tam było, nawet było pisane w internecie, że facet...
O, Oskara miejsc... Oskara miejscowość sławna była.
Facet
Dawaj pszeniczkę tutaj. Daj, ale tutaj na słomę nie walnie, bo to już będzie ciężkie.
no.
To w sumie by się dało na prosto to coś jechać, nie?
Eee.
No na tamtym to ja dam. Dawno nie było wapna, to dzisiaj się to dużo, trochę więcej powapnuję. No trzy minuty, a można skończyć wapnowanie. <laughs> Nie wiem, bo zawsze Esman lubi wapnować, ja jakoś tak nie lubiłem. W tym sezonie stwierdziliśmy, że nie siejemy rzepaku nigdzie. Ty! Albo byśmy zasiali na jednym polu.
Mam pytanie.
Ja mam odpowiedź, na polu trzydzieści bym zasiał rzepak.
Okej, mam pytanie kolejne.
Nie było. Co?
E, ile ty jeździłeś z tym siewnikiem?
A ile jeździsz?
trzynaście.
No to ja, ja mam szybciej.
piętnaście pewno, co?
szesnaście chyba nawet. Nie wiem, to, to szesnaście to tak strzelam. Wydaje mi się tak, że jeździłem chyba nim szesnaście koło.
E, tak, siewniki. Potem... No piętnaście z nim można jeździć.
No, no to, to minimalnie mniej. A ja potrzebuję koni?
dwieście dziesięć chyba.
No ale ładnie wygląda z nim.
Ten obciążnik jemu trochę daje.
No pewnie ono, taki rzecz za życie, taki dostałeś.
Ale nie chodzi, że <clears throat> wyglądało też trochę jemu daje, bo to też go...
No ja. To też no daj, Jezus Maria. No, tak jak mówię, nagrywam na zapas, więc nie ma jeszcze z nami znowu Oskara, i Boże, Oskara, no.
Kowala i Icemana?
No, Oskara też nie ma.
<laughs>
Oskar jest tylko duowo ze mną. Kurwa, no.
Co tak brzydko mówisz, co?
Przepraszam.
Na, na nas się plujesz, a sam tak mówisz?
Ja, ja tak nie mówię, to tak wyszło przez przypadek. Ale robota idzie z takim siewnikiem, nie?
No. Będziesz musiał mi tu nasiona przywieźć.
Ale co jest, ile masz?
sześćset kilo, ale po prostu bo mi braknie na całe. A że...
No ja to ci potem się przywiezie. Jak wygląda na tym polu z dawkami nawozu? Aha, przecież ja tam dawałem na jednym. Na tym, jak to wygląda? Ty! Nie, aha, dobra, to na żadnym polu nie ma dawki nawozu. Zapomniałem. Co jest? Ej, Oskar, mógłbyś wyjść z ciągnika i sprawdzić, czy ty dajesz nawóz? W sensie dawkę nawozu? Czy nie dajesz?
Nie, bo tu Palmer pięćdziesiąt jest, ma pełną dawkę nawozu, wiesz?
A.
Bo to pole już ma pełną.
Dlatego się zastanawiam, że mi coś nie pasuje.
No.
Ej, Oskar, mógł... Czekaj, dobra, ja tam pobiegnę, to chcę zobaczyć. O, kolejna się wyprodukowana paleta tkaniny, ej, Boże, tkaniny. A ci powiem, że w kolejnym sezonie za to dostaniemy takie pieniądze.
Dobra.
Że to będzie hit.
Macias, patrz, zebra. <coughs>
O, i pociąg. Mówię, że tu pszenica się już będzie rosła kiełkowa, to my nawet soi, z dwu, z dwóch pól soi nie wykosimy, nie?
Macias, zobacz, patrz, robię zebrę.
O, dobrze ci idzie, nie? Przejście dla pieszych.
A nie, bo ten <clears throat> niedaleko mnie niektórzy tak sieją, że na G P S-ie to oni tak robią, wtedy w tych jeżdżą.
No wiem, prędko prawno robią.
Nie, tak po prostu.
Nie żartuję.
G P S-u, jak sobie na G P S-ie jeżdżą, to niech sobie jeżdżą. Ka- każdy ma swój ty, ma, każdy ma swoje techniki siania.
No ja. Nie ma co komuś ten, no.
Na tym bia- na tym białym ciężko widać ten G P S-a.
Zabraniać. O Jezu, tak będzie się. A, ta, a tam buraki posiejemy albo coś, dobra?
Gdzie?
No tych, co ty tam robisz, nie? Na tych, co teraz nie siejesz.
<laughs> Nie, jęczmień.
O, no do odmiany. Albo owies.
A, a, jakby rzepak wtedy tak walnąć.
No idealne by to było. Boże, Oskar, Boże, Oskar, jak wejdzie S jeden i Kowal, to się załamie, nie? Raz ich nie było, a my już takie rzeczy tu zrobiliśmy.
Na nas nakrzyczą, że my pieniądze wydajemy.
A i myśmy na więcej zarabiamy. Przecież ja zawsze przy zimach. Nie, ja muszę jakiś odcinek z zimy nagrać.
Stefan!
O, Stefan. Boże, jak to dziwnie na minimapie wygląda, jak ty to tam robisz.
Wiesz, wiesz co on zrobił?
Co zrobił Stefan?
Yy, tą Serbię zwalił.
O, Serbia.
Na dół klatki.
On ma Serbię, on ma, niedługo będzie miał Rosję, Ukrainę i inne kraje. Polskę, Francję, Niemcy, Hiszpanię, R P A.
No nie, wapno dla ptaków, to jest tam kość, tam mątwy.
No wiem. Mątwy, dobrze, że nie kogoś, nie wiem. Milfy. Ja nic nie mówię. Jestem bardzo grzeczny. Te... Ty, bo już skończę zaraz. A to taki krótki odcinek będzie.
No, zapno, zapnowania.
No jo. Chyba żebyś pojechał siać tam dalej, a ja bym tym małym siewnikiem tam wie. O, dobra! Git. Czy, czy nie? Nie, nie.
Co?
Nie, nie opłaca się.
<clears throat> Nie, to, to już ten winkiel, czy to, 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 to ta, ta odnoga, a ja będę sobie tak siał.
Tylko że tu wszędzie nie ma nawozu, nie?
A no ja, to wtedy nie. <laughs>
No to się nie opłaca w ogóle. Nie, nie, nie mam co robić.
Hmm, co bym mógł tu porobić? Nie, nie ma chyba roboty już takiej do mnie. Jest coś na sprzedaż? Nie, miód nie jest na sprzedaż, coś na sprzedaż nie jest, Oskar. Mógłbyś sprawdzić?
Nie. Ale może jeszcze zawsze my kom kombajny zwieźć na pole soi, przyczepy.
Tam sto jeden chyba zostaw, z tego co pamiętam.
No i ale przygotować już zestawy, przy, przygotować kombajny na to pole.
Ale nie, sprawdź czy nie, bo mi się wydaje, że też na jakiś... Co miało być na sprzedaż teraz chyba. Miód? Nie. Albo ile za miód w ogóle, bo trochę...
Soja!
Ile jest?
A nie, soi nie ma, ona już jest sprzedana, zapomniałem.
A ile jest?
Soja jest po dwa tysiące.
Może wiesz, jaka to jest fatalna cena?
A, bo to... Czekaj, ten wrzesień... A, bo to jest, teraz jest ten... Bo to w, w czerwcu się sprzedaje.
Hmm, przecież w czerwcu sprzedaliśmy za cztery i pół. E, no, za, nie, jak coś to nie trzeba na całym polu wapnować, no ale lepiej po ca-, na całym zwapnować i jest święty spokój, a nie, że...
Bo wtedy, bo wtedy tu wyskoczy wapnowanie, a tu nie i...
No i będzie problem.
Tylko teraz broń Boże, nie przyspieszaj czasu, żeby to tak urosło.
O, no przyspieszę.
Będzie, będzie, będzie trzeba to zwołować.
Kurde. O Boże, jeszcze nie, nie, no, nie. Wał, nie, to sklikłem.
Co?
Boże, wałowanie. Przecież warto kamienie zbierać. Nie, ja w tym sezonie już nie wapnuję, pierdzielę was. Ja w tym tamtym sezonie i w poprzednim chyba wszystkie pola zwapno-, z-, zwałowałem. Myślałem, że nerwicy zostaje. Nie wapnowałem jednego pola, tylko pracownika na nim. <laughs> Na jednym polu to było te pięćdziesiąt trzy, cztery, pięć.
No, dobra, mo, mo, to będziesz wołał wtedy, jak nie chcesz wapnować.
Wap-, wałować nie chcę, przepraszam.
<laughs> trzysta kilo mi zostało.
Super. Ty, to jest nasze pierwsze pole, do które siejemy, nie?
Ty, jak to jest fajnie ustawione.
Co?
Albo wjeżdżam, bym wjechał prosto z tej drogi z siewnikiem rozłożonym, albo bym mógł, mógł idealnie zacząć siać.
No, widzisz, jak idealnie to zrobiliśmy? O Jezus, a z wrażenia wyszedłem coś z traktora. Dobra, wiesz co, zrobię mały porządek na gospie.
No. Poustawiaj, po, po umyj maszyny.
No ja.
Ej, skocz pick-upem po nasiona.
No kup mi, bo ja też, ja nie, taki kawałek tu daremnych zwapnuję, że to jest ciężko.
Dwa worki, dwa worki czy jeden?
Może znowu dwa kup.
Masz.
Boże, chcę biedni będziemy, ja pitole. No dobra, znaczy dobra, ja hajs zabieram nam to. Yy, dobra, tu jest wyjazd. Już mam teraz jechać?
Możesz jechać, bo dwieście kilo mi zostało, to...
No bo jeszcze pojadę, skończę odcinek, nie? Ja tylko się tu zrobię szybki, porządny na gospie.
Dobra.
Yy, znaczy szybki, no nie ma co tu chować. Jedyne to mogę...
Ale to komicznie wygląda.
Co?
<laughs> To zebra.
No robię taką zebrę i tyle.
Chodź tu zobacz.
No wiem, ja to widzę chłopie w minimapie, już mi to wystarczy, nie? Dobra.
Ty pa, patrz, ej, wiesz co teraz rozkminiłem?
Co?
Ta, to wiesz, to, to tak za, to było tak, ta, wiesz, ta odnoga taka. To Polimer czterdzieści dziewięć, to, to może robić jako głowa.
No? Mój Jezu, jaka głowa, no na pewno.
<laughs> Zobacz, jakie...
No no w sumie ja, widać tak dziwnie to jest. A sąsiadka idzie gdzieś, żeby ja nie pierdyknął. Dobra, idę po pick-upa. Ja biorę pick-upa. Może po pick-up po prostu się pojeździ już u nas.
No.
Dawno, dawno nie jeździłem. Myślę, na odcinku to nie wiem, czy pierwszy raz nie jadę. O kuźwa. No i header prawie bym pierdyknął z klasy. Kiedy nam zostało tylko co jest do skoszenia, nie?
Eee... No, a aż, aż zrobię screena tej, tej zebry.
Może się nie wiem wyjechać. O Boże, tu mam tyle w... O ja pitole, tyle worku? O Boże, wełny. Ty nasze owce... Ile mam? Kurde, muszę sprawdzić, ile mamy owiec. Jezus, to jeszcze świnie trzeba nakarmić. Nie, no nie wierzę. Nie róbcie tego, drogi widzowie w domu, nie? Tego co ja tu... <gasps> O Boże.
Co zrobiłeś?
Nie, nic.
Przyznaj się.
Nie, nic. Zobaczcie na odcinku. Dobra.
dziewięćdziesiąt kilo.
No. Zaraz przyjadę.
O, widzicie nasze dwa fajne pola, znaczy Boże, pola jedne. No i Antek, bo ja cię muszę pominąć, ja muszę po nawóz.
Po nawóz, po nasiona.
Nie, nasiona. Fajny jest ten pick-up. Dobra. No zauważyłeś też, jak podczepisz pas, to ci właśnie pokazuje, że ile masz do, ton na pick-upie.
No. No jak załadujesz jeszcze, zamówisz mi ciągnik czy coś, dasz na lawetę, to ten ciągnik też się ugina do lawety, jak tak się przykleja.
Ale to działa, że ci nie wyleci. O, jak widzicie tam na założoną obrazku masej.
No.
No to gituwa według mnie.
Tak jak ja na tą lawetę na moim o, o, o,
No twoim co?
jak na moim odcinku tą sześćdziesiątkę, to ona była, ona była niżej, jak odpięto, ona była wyżej.
Kurde, ja chciałem... No, tu łąka jest nasza, to można bym znowu skosić. Bo nasze owce muszą produkcję zrobić. Mój Jezu, jak to wygląda dziwnie. Ja pitole. Stój!
Trzy litry. <laughs>
Widzisz, jak ja idealnie wy, wy, przyjechałem? Ale ładnie wygląda, nie? Daję radę z nim.
No. Znaczy, to powiem, że on trochę ładniej wygląda niż, niż Massey na przykład.
Ale z Fendtem on idealnie wygląda. Ten siewnik.
Trochę bliżej musisz tym jednym workiem przyjechać. <laughs>
No chyba się w kulki ze mną lecisz.
No nie, bo nie łapię go.
Leci!
No spadł z tego, już nie leci.
Nie wiem, czy posprzątam gospę, ale już prawie osiemnaście minut, to ja już chowam i będziemy kończył taki. Taki dziwny odcinek, tylko z akcja siewy i wapnowanie. No ale takie odcinki też muszą być kiedyś na kanale. Raz na jakiś czas takie słabsze odcinki mogą być. Dobra.
No.
Eee, także ten odcinek zobaczycie w piątek, także miłego piątku wam jeszcze życzymy.
No.
Eee, więc do następnego widzimy się w odcinku. Możliwe, że kurde na sobotę nie mam, to bym musiał nagrać jutro, no ale to się wykombinuję. Dobra.
Na razie. <laughs>
Trzymajcie się, jolo, elo, siemadero.